O co chodzi? Powiedz mi prawdę. Ten czwarty lekarz, który mnie operował, to Juan Miguel. To on, prawda? I już wróciłam, synku. Przyniosłam mleko i pieluchy. Mira. I pluszaka, żeby z nim zasypiał. Zobacz, jaki ładny. Może przestanie płakać i cię denerwować, a ty przestaniesz wygadywać, że go oddasz. Nigdy bym ci na to nie pozwoliła. Dziecka tu nie ma. Gdzie on się z nim podział? Ktoś wyrzucił niemowlę do śmieci. Biedny mały. Zabierzmy go do domu. Po co? Jakbyśmy mieli za mało kłopotów. Jak ludzie mogli wyrzucić takie maleństwo do śmietnika? Idzie jakaś pani. Jeszcze pomyśli, że to my podrzuciliśmy tu dziecko. My nie jesteśmy tacy jak dorośli, którzy go porzucili. Wiem, jak znaleźć maleństwu nowy dom. Pomóż mi. Według mnie to był Juan Miguel. Prawda, że to on? Dlaczego o to pytasz? Bo coś mi mówi, że to on. A ja nie chcę już cierpieć. On wyjechał na zawsze, i lepiej niech nie wraca. Proszę, powiedz mi prawdę. To był on? Lekarz, który cię operował, jest tu z nami. Powiedz mi, kto to? Proszę cię. Kim on jest, panieczki panie? hiszpańskie? Nie, w step. Możesz zawieźć te piękne róże, panience Maricuj? Oczywiście. Dziękuję. Zabiorę też mojej małej coś do jedzenia. Już się obudziła, a w szpitalu nie karmią zbyt dobrze. Wiem, że lubisz karę. Jasne? Bardziej smakuje mu moja. Skąd pan pochodzi? Stąd, z Meksyku. Ale z którego stanu? Skoro wszystkie Stany są piękne, czemu mam się czuć związany tylko z jednym? W końcu one wszystkie tworzą Meksyk. Więc jeśli mówię, że jestem z Meksyku, to znaczy, że pochodzę ze wszystkich Stanów i korzystam z ich dobrodziejstw, z ich smaków, wyrobów, klimatu i kwiatów. Rozumiecie mnie? I... Czekam, tato. Powiedz mi prawdę, kim jest ten lekarz? Przedstawiam ci doktora Pabla Cisnerosa. Już rozmawialiśmy, ale miło mi panią poznać. Choć właściwie poznałem panią w czasie operacji. To mnie jest miło. Pleasure. Przepraszam, ale Pański głos wydaje mi się znajomy. Pańska dłoń również. Był Pan kiedyś w kościele ojca Anselma? Te dłonie. Nie wiem. Nie rozumiem. Panienka Kabelardę powinna już odpocząć Proszę mi mówić Mariciu I jestem panią Mam już dziecko Moje gratulacje Będę więc mówił do pani po imieniu Czy rodzice mogą jeszcze zostać? Mamy sobie tyle do powiedzenia Zgoda? Ale tylko kilka minut zabrania się tu długich wizyt. Dziękuję, doktorze Cisneros. Dziękuję, panie Patricio. Przepraszam. Mamo, powiedz mi, jak wygląda doktor Cisneros? Cisneros. Kurczę, jak można porzucić takiego fajnego bobasa? To musieli być bardzo źli ludzie Tu go zostawimy, u zakonnic Zadzwoń Wróciłem, cieciu Wróciłem. Jaka ładna kaczuszka. To dobrze, synu. Zobacz, co kupiłam małemu. Pieluszki, zabawkę. Ale gdzie on jest? Kto? Jak to kto? Eduardito. Nie wiem. Nie doprowadzaj mnie do szału. Jak to nie wiesz? Po prostu nie wiem. Wyszedłem i zostawiłem go. Tu, w tym miejscu. Samego? Nie poprosiłeś nikogo, by się nim zajął? Jak mogłeś? O co ci chodzi? Wiesz, że nie potrafię opiekować się dziećmi. Nawet największy tempak wie, że małego dziecka nie zostawię się samego. Dobrze, że mi o tym mówisz. już tak nie zrobię. Małego nie ma w domu, a ty nie mówisz prawdy. Co z nim zrobiłeś? Powiedz, co zrobiłeś z dzieckiem. Wpadłam na chwilę, żeby opowiedzieć matce o Mariciu. Dziękuję. Jak tylko załatwię sprawę tego dziecka, odwiedzę ją w szpitalu. Czyj jest ten mały? Nie wiem. Ktoś bez serca zostawił go w śmietniku. Co takiego? Przyniosły go do nas dzieci. Jezus Maria. Pomóż Adrianowi, mateczko. Niech zgodzi się zaadoptować dziecko. Skoro nie może to być piękno oki... Niech będzie inny maluch. Niech Adrian się zgodzi, matko. Ktoś musi go przekonać. Z dzieckiem byłoby nam lepiej, nasze małżeństwo stałoby się szczęśliwsze. Więc ty mi powiedz, Tato, jak wygląda dr Cisneros. Nie wiem, jak go opisać. Ja ci powiem, córeczko. Jest niewysoki, ma ciemne włosy i oczy. Czarne jak węgiel. Naprawdę? Nie tak go sobie wyobrażałam. Myślałam, że jest wysoki. Ma złote włosy i jasne oczy o głębokim, smutnym spojrzeniu. Wiem już do czego zmierzasz. Cóż, wyobrażałam sobie, że jest taki jak Juan Miguel. Rozumiem, że jesteś zły z powodu Mariciu, ale chodzi o ciebie. Oto byś odzyskał wzrok. Nie mogę odzyskać czegoś, czego nie straciłem. Urodziłem się ślepy. Zrób to dla mnie. Byłbym taki szczęśliwy, gdybyś zaczął widzieć. Daj temu spokój. Ten człowiek jest moim wrogiem. Kto to? To ja.